Dzień dobry. No na pewno tak. Ciężko na początku coś powiedzieć obiektywnie, bo jeszcze, jeszcze, jeszcze emocje biorą górę. Natomiast no, mecz się ułożył na nas, dla nas dobrze, bo dwukrotnie, dwukrotnie prowadziliśmy, wygrywaliśmy jeden zero, wygrywaliśmy, wygrywaliśmy dwa jeden. W szatni w przerwie dużo czasu poświęciliśmy na to, żeby właśnie, żeby zrobić wszystko, żeby tego zwycięstwa, żeby tego zwycięstwa nie wypuścić. No niestety coś nie zagrało. To już gdzieś drugi mecz, który, który, który mimo prowadzenia przegrywamy, więc na pewno musimy, musimy to przeanalizować, zobaczyć, gdzie jest, gdzie jest problem, skorygować te błędy i, i na kolejne mecze być, być lepiej przygotowanym, bo na pewno najwyższa pora, żeby zacząć, zacząć solidnie punktować w każdym meczu. Boisko też nie pomagało, bo, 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 bo było dosyć, dosyć grząsko i nierówno, natomiast boisko zawsze dla dwóch stron jest takie samo, więc, więc tu nie szukamy usprawiedliwień, chociaż mimo, mimo to, no mówię, jesteśmy drużyną, która zawsze próbuje grać w piłkę, więc gdyby było, może, może trochę więcej byśmy grali, ale to nie jest na pewno usprawiedliwienie. I mówię, wyciągamy wnioski, po analizie będziemy wiedzieć trochę więcej. Na pewno dla kibiców fajny mecz, bo jak wpada w meczu pięć bramek, to, to musi się podobać. Jedna i druga drużyna na pewno chciały, chciały wygrać, chciały zdobyć trzy punkty, więc, więc jak najbardziej dla kibiców mecz, mecz fajny.
Dziękuję bardzo.
Na pewno w kilku słowach mecz walki na pewno podobał się kibicom.
Dziękuję bardzo.
Chwała nam, że mimo straconej bramki potrafiliśmy się podnieść, pokazaliśmy charakter. Trzy wygrane z rzędu, także jesteśmy na dobrej drodze, żeby tych punktów uzbierać coraz więcej, bo wiemy, liga jest bardzo wyrównana. Tutaj ostatnia drużyna z pierwszą może wygrać, zresztą widzimy to w wynikach wczorajszych, dzisiejszych. Także fajnie, że potrafiliśmy mimo straconej bramki podnieść się, wyrównać i w ostat- ostatecznie wygrać. Trzy punkty dowieźliśmy do końca. Dobrze, że nie straciliśmy w końcowych minutach, ale też mogliśmy strzelić jeszcze, bo wyprowadziliśmy fajne dwie kontry, które powinny się zakończyć bramką.